Nawiedzona Szosa ogólnie powstała z mojego budżetu skromnego. No, sponsorzy byli jako tako głównie medialni, ewentualnie plakaty filmu. Ogólnie sponsorem można nazwać też osobę, która wspomaga w jakiś sposób, prawda? Może nie finansowo, ale raczej bardziej w innych kierunkach. Typu wyświetlenie filmu, typu plakaty, typu pomoc w lokacjach, udostępnienie miejsc do kręcenia filmu. Były swego czasu takie sygnały, że w okolicach Trzech Krzyży na Biesiadce, jest to droga osiemset siedemdziesiąt pięć Mielec-Rzeszów, pojawia się zjawa dziewczynki. No, zjawa dziewczynki pojawiała się tam teoretycznie w okolicach północy, natomiast no, na potrzeby fabuły filmu zrobiliśmy po prostu to w dzień i troszkę zmieniliśmy lokalizację, że jest to głębia lasu, a nie okolice pobocza. Muzyka jest napisana od początku do końca przez kompozytora Michała Radkowskiego i nie ma tam praktycznie żadnych zapożyczeń, jeśli chodzi. Cała ścieżka, między innymi Sonic Wave, The Human Trip, Steel Velvet, to wszystko jest po prostu grane tak samo przez kapele, które jeszcze nie mają tego swojego wymarzonego poziomu, ale mam nadzieję, że większość z tych kapel będzie miała swój wymarzony poziom, tylko to jest kwestia czasu. Profesjonalny scenariusz to jest podstawa nawet w dzisiejszych czasach w kinie amatorskim, bo jednak myśl, wydaje mi się, że Nawiedzona Szosa jest delikatnie infantylna. Aczkolwiek na tamten czas, kiedy to realizowaliśmy, a wiadomo, że realizacja do premiery upłynęło troszkę czasu. Na pewno dźwięk. Jest to rzecz, z którą ciężko wygrać, mając amatorskie rzeczy do dyspozycji, typu kamery, typu kiepskie mikrofony, bo wiadomo, że konkretny mikrofon musi swoje kosztować, prawda? Natomiast można to, tego troszkę uniknąć przy odrobinie talentu postsynchronami. W rodzinnym mieście bardzo ciężko robi się premiery, gdyż człowiek jest jako tako yy, poddawany no, krytyce. Jeżeli jesteś stąd, no to wiadomo, że tutaj poruszasz się między tymi ludźmi, którzy krytykują. Niektórzy na pewno to docenią, aczkolwiek no wiadomo, dzisiejszy świat składa się z takich, a nie innych y, ludzi, charakterów. Według mnie, idąc na film amatorski, trzeba liczyć się z wszelkimi błędami dźwiękowymi, z wszelkimi błędami y, stylistycznymi, jeśli chodzi o scenariusz, y, ze zdjęciowymi błędami, z, uję- z ujęciami, ze wszystkim, gdyż po prostu tworzą to amatorzy, tak jak w Nawiedzonej Szosie po raz pierwszy po prostu w życiu. Krytyka to jest potężny kop w tyłek, który naprawdę motywuje i jest to najwspanialsza rzecz na świecie. Jeżeli robisz filmy amatorskie, musisz mieć twardy tyłek, można powiedzieć, bo nie możesz przyjmować całej krytyki, zwłaszcza tej niekonstruktywnej, bo krytyka konstruktywna jako tako pokazuje swoje plusy i minusy, natomiast jeżeli jest sam minus, to jest typowy hejt. Kręcenie filmów to jest w dalszym ciągu hobby, jednak z tego się nie żyje. Żyje się z produkcji klipów, produkcji grafiki, produkcji stron internetowych, z tego można wyżyć. Natomiast jeśli chodzi o filmy amatorskie, pełnometrażowe czy niepełnometrażowe, raczej ciężko, ciężko z tego wyżyć. Szykujemy kolejny projekt, jeszcze nie wiem W jakim okresie czasu to będzie realizowane, natomiast do końca roku chcemy zebrać środki na nowy film. Sprzęt już mamy, no kwestia tylko aktorów, lokacji. Jesteśmy w trakcie przygotowań, będzie to horror tym razem.